Cześć moi drodzy, witam Was w kolejnym przepisie, bardzo krótkim i szybkim dzisiaj. Dzisiaj będę dla Was pokazywała bardzo prosty przepis na humus domowej roboty, który naprawdę jest pyszny i zajmuje bardzo mało czasu. Szybciutko przejdę do roboty. Potrzebujemy ciecierzyca w słoiku. Może to być blender taki ręczny, może to być taki mikser, czyli mamy tutaj w blenderze takim oto wrzucę sobie ciecierzycę i bezpośrednio z tą wodą, która tu jest, wrzucam delikatnie. Zrobimy sobie trzy rodzaje. Pierwszy będzie z paprykowy, więc do tej ciecierzycy pasta tahini, to jest podstawa, drugi nasz główny składnik. Tych past jest różna ilość, więc to od Was zależy, gdzie kupicie tą pastę, nieważne. Pasta tahini właśnie to jest jeden z głównych składników humusa, więc do ciecierzycy trzeba ją wymieszać. Dodaję właśnie, tutaj dodałam, widzicie, niedużą ilość, czyli taką 1/4 słoika i dodaję do tego takie 3 łyżki duże od zupy, 3 łyżki pasty tahini, tak? Następnie dodaję sobie, już tutaj nabrudziłam, następnie dodaję, tu mam wyciśnięty sok z cytryny, dodaję sobie 2 łyżeczki soku z cytryny i mam tutaj pokrojony czosnek i dodaję sobie dosłownie jeden ząbek czosnku pokrojonego, ponieważ jeszcze nam tutaj ten czosnek będzie później potrzebny. Sól himalajska, tak do smaku, tak jak lubicie. Pieprz, ja używam pieprz czarny oraz pieprz ziołowy, czyli jeszcze dodamy sobie pieprz ziołowy i bardzo potrzebny przyprawa, czyli kmin rzymski. Tak? To jest potrzebna do tego przyprawa. Oczywiście do smaku, tak jak Wam pasuje, dodajecie sobie tej przyprawy. Zacznijcie od szczypty. I ja tutaj dzisiaj zrobię z papryką. Jeden będzie humus czerwony i dodam sobie paprykę ostrą i paprykę wędzoną. Tak? Oczywiście możecie też dodać sobie paprykę surową, ale dodam właśnie tutaj paprykę wędzoną i troszeczkę ostrej, delikatnie. Uważajcie na przyprawy, ma Wam pasować ten smak. I wszystko zamykam, właśnie tutaj blenduję, więc zamkniemy i blendujemy.
Oczywiście im dłużej zblendujecie, tym konsystencja będzie ładniejsza. Mi wyszedł właśnie taki fajny kolor, czerwony, więc taka konsystencja może być i już to właśnie mi pasuje. Więc tu odłożę sobie to i przełożę sobie do słoika. Czyli przekładam sobie pierwszy nasz humus właśnie już do słoika. Oczywiście możecie dłużej blendować i też dla uzyskania gładkiej konsystencji, tak? I to już jest gotowy. Drugi humus to jest nasz humus, czyli zamykam sobie słoiczek, mam w słoiczku, wstawiacie do lodówki, spokojnie na kilka dni możecie go używać. Taki humus dodajecie do chleba pełnoziarnistego, do warzyw, możecie używać jako sosu, dipu, maczać marchewki, seler, dodawać właśnie do sałatek, ze szpinakiem, bardzo uwielbiam. I dodatkowo właśnie posypię jeszcze tutaj pietruszką, ale oczywiście też drugi humus zrobię pietruszkowy, czyli dodam właśnie tą całe tutaj pokrojoną pietruszkę, więc będzie to humus pietruszkowy. I trzecią opcję zrobię ze szpinakiem, więc będę miała zielony i czerwony humus, ale oczywiście od Was zależy, jakie przyprawy chcecie dodać i jakie lubicie smaki, więc możecie sobie uzupełniać, czy suszone pomidory, czy zioła prowansalskie, bazylię świeżą, właśnie liście szpinaku zmiksować, czy uzupełniać jeszcze curry, jeśli lubicie smaki takie właśnie, czy tajskie, obojętnie, różne możecie dodawać, ale moja propozycja jest na dzisiaj paprykowy humus z pietruszką, więc smacznego! Cześć!